Jak ci się podoba moje nowe mieszkanie? Jest po prostu wspaniale. Nie mogę uwierzyć, jakim cudem udało ci się znaleźć takie mieszkanie w tak dobrej lokalizacji i cenie. My Poczekaj, trzeba się rozpakować, a tobie tylko jedno w głowie. W korytarzu już ogarnęłam. Poukładam rzeczy i posprzątam. Prawdziwa gospodyni. Jakaś Słyszałeś? mama. Z rogu jest co to panie, tak? No tak. Wydawało ci się, nie przeszkadzajmy sobie. Znowu. No, ty i Mikołaj, i Ludmila, tak? Tak. No już, Zrozumie, sam w średnich spaw. Ja. I co? Dumał, jak ty parnowałeś. Sam zobacz. Mówiłam, że rozwiesiłam rzeczy w szafie. Pamiętam, że zamknęłam drzwi. Ja je Дівчину вкрай приголомшило зізнання. І дігу, ще рік, та забавка. Їхню розмову перервала поява неочікувана. Скон ще взяла дівчинка забавка. Це приявило до тебе, воду. Прошу, тебе не жахотка. Ну, дивне. А чого це ти сюди зачастив? Квартирантка захворіла, я вирішив їй допомогти. Який ти добренький. Вирішив вилікувати квартирантку. Ну то давай я тобі допоможу. Є ж лікар, якщо ти не забув. Ай. О, пані лягли і просять. Тепер мені все ясно. Шептунка. Молодшу знайшов. Припинено, ти що? Ja niczego nie rozumiem. Słuchaj tutaj, dziwulia. Hmm. Trzy dni temu zjedzie. Uliana oraz jej chłopak Andrzej przeprowadzili się do mieszkania, które wynajęli na okres studiów. Dziewczyna cieszyła się z nowego domu. Niestety od razu po przeprowadzce zaczęły dziać się niepokojące rzeczy. Uliana poczuła, że w mieszkaniu panuje dziwna aura. Słyszała skrzypienie podłogi i inne niepokojące dźwięki. A drzwi wielkiej szafy otwierały się same. W dodatku wczoraj Andrzej zabrał swoje rzeczy i zniknął, i do dzisiaj nie ma z nim kontaktu. Zrozpaczona dziewczyna pojechała do szeptunki. Dzień dobry, siadaj. Widzę, że powodem twojej wizyty jest twój chłopak. Tak, skąd pani wie? No tak. Niedawno przeprowadziliśmy się do stolicy. Ja zaczęłam studia, a Andrzej pracę. Dobrze się znamy, wszystko było w porządku. Tylko często jeździł w delegację. I co się stało? Wczoraj Andrzej zniknął. Wyzwaniam do niego i nie odbiera. Nie wiem, co o tym myśleć. Czy mógł mnie po prostu rzucić? Czy prostu u nich niczego nie wychodzi? on likuje? Wróci. Tak. Wróci. Ale między wami leży przeszkoda. Ale co dawno Z jej powodu nie możecie być razem. Co to za przeszkoda? Jeszcze nie mogę powiedzieć. Może chodzi o nowe mieszkanie? Wprowadziliśmy się do niego trzy dni temu. Było podejrzanie tanie. Dzieją się w nim dziwne rzeczy, jakby było jakieś nawiedzone. Mieszkanie nie jest problemem. Nie jest niczemu winne. Los wysyła ci znaki. Nowe Nawet Sama jesteś wszystkiemu winna Daj mi klucze do mieszkania.. Inaczej stare poczucia, na zawsze w mu W tym mieszkaniu czeka cię szczęście i miłość na twoja dola. Ale najpierw przyjdzie cierpienie. Będą przykrości i rozczarowanie. Jaki wybór? Decyzja należy do ciebie. Zostać w mieszkaniu czy wyjechać? Usiodrogo do domu Uliana rozmierkowała nad słowami babusi. A bierę pityjezdu na Słowa babci uspokoiły Uliane. Dziewczyna miała nadzieję, że Andrzej wkrótce wróci. Ja wsawaryszew. Ty wyrysz. Andrzej to ty? Ja Idę. Chcę być z tobą. A z żoną ja rozstoję się. Nie trzeba. Mną... Igor Sergiejewicz, ja proszę. Ty obrażona. Ale błagam, Ul. Daj mi mnie drugi szansę. No zgadaj, jak nam było dobro z tobą. Szewjózłem podgrzewacz od właściciela. Dlaczego właściciel sam nie przyjechał? Trochę to niezręczne. Jesteś pośrednikiem, nie powinieneś. Co ty? Miałem po drodze. Jako agent odpowiadam za mieszkanie, które wynająłem. No dobrze. I jak Chcesz kawy albo herbaty? Pewnie. Poproszę herbatę. Wituliana, wy się tak późno? Może spróbujesz malinowej konfitury? Ty. Jedyna w swoim rodzaju. Moja mama ją robiła. Jeśli od mamy, to nie odmówię. Ale masz czyste kapcie, bo są nowe. Wszystko w tym mieszkaniu jest nowe. Myślałam, że zacznę nowe życie. Można może ja te bezależność to to do mnie i ty na A w jakości kuchowy to zbrałeś? Wszystko w porządku? Możesz mi powiedzieć. Nie Andrzej. Znałem. Skrzywdził cię. Z nie, twojej i odszedł ode mnie. Przestraszyłaś mnie Odszedł, więc wróci. Pogodzicie się, próba charakterów. Ale my się nie pokłóciliśmy. Po prostu zniknął i nic nie powiedział. Dziwne, nie. Wzięłam pod uwagę każdą możliwość. Myślałam nawet, że chodzi o mieszkanie. Jakaś zła energia tu panuje. Nie. Daję stuprocentową gwarancję, że wszystko z nim dobrze. A młody Co mam zrobić? Jeśli chcesz, mogę go znaleźć. My, agenci, możemy wszystko. Naprawdę? Tak. Mam taką możliwość. Znajdź go, proszę. Uliana była wdzięczna za wsparcie. Jednak następnego dnia dowiedziała się o Igorze zaskakującej rzeczy.

Ja Ulyana, Jestem ja Uliana. Tak Wynajmuję to mieszkanie. Igor wynajął pani mieszkanie? Jest pani nową lokatorką? Igor, agent nieruchomości, pośrednik. Pomógł mi je znaleźć. Coś się pani pomyliło. Przez wiele lat mieszkała tu mama Igora, a po jej śmierci on. Gdy się ożenił, zamieszkał z żoną. On jest właścicielem. Naprawdę? Nie obrażaj mnie. Jeszcze nie zwariowałam. No, dobra. Dobrze. Ja Jeśli Igora mam? nie ma, to idę. Zapytam kogoś innego. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Wiadomość, że Igor nie jest pośrednikiem, a właścicielem mieszkania zszokowała Ulianę. Nie rozumiała, po co kłamał. Było to bardzo podejrzane, dlatego postanowiła się wyprowadzić. Uliana zaczęła się pakować, gdy nagle ktoś zadzwonił do drzwi. Andriej? O Boże! Słońce. Jak się cieszę, że cię widzę. Gdzie ty byłeś? Dlaczego nie odbierałeś? Prawie oszalałam, rozumiesz? Potem, później porozmawiamy. Dlaczego wszystko psujesz? Tak, się za tobą stęskniłem. Poczekaj, proszę, posłuchaj mnie. Bardzo cię proszę, czekaj. Przestań. Nie przestanę. Ale się złościsz. Jeszcze bardziej mi się podobasz. Andrzej, proszę, bardzo proszę. Przestań. Co robisz? Proszę, zostaw. Zostaw ją. Igor, co ty tu robisz? Drzwi były otwarte. Powiedz mi, jak tak można traktować kobiety. Co ci do tego? Uliana to moja dziewczyna, zostaw nas, nie zostawię. Prawdziwi mężczyźni tak się nie zachowują. I gorze, wyjdź proszę. Poradzimy sobie. Nie chcę się wtrącać, ale musisz coś wiedzieć. Co? Pamiętasz, jak prosiłaś, żebym go poszukał? Dowiedziałem się czegoś. Sam powiesz, czy ja mam to zrobić. Ty się dowiedziałeś, więc mów. Twój Andrzej ma żonę. Te jego delegacje były tak naprawdę wyjazdami do żony i syna. Dlaczego milczysz? To prawda? No prawda. Prawda? A co w tym złego? Daj temu Zostawcie mnie w spokoju. Wyjdźcie obaj. idźcie Chcę być sama. Ja muszę sama. Na Dzięki temu Uliana zrozumiała, o jakiej przeszkodzie mówiła szeptunka. Dziewczyna w nocy nie zmrużyła oka. Nie mogła uwierzyć, że Andrzej tak się zachował. Następnego dnia znów pojechała do szeptunki. Mówiłaś, że w tym mieszkaniu czeka na mnie szczęście. Okazało się, że Andrzej ma żonę. Okłamywał mnie cały czas. Nie wskazałam nikogo konkretnego. Dlaczego uznałaś, że to Andrzej jest ci pisany? Ale jak to? Mówiłaś, że. Nie jest ci pisany. Prawdziwa miłość czeka na ciebie, o ile starczy ci sił, by zostać w mieszkaniu. Dobrze. Powiedz mi jeszcze, kim jest właściciel mieszkania, Igor Siergiejewicz. Dlaczego powiedział, że jest pośrednikiem? Czego chce? Weź jabłko z miski. Pomyśl o Igorze i daj mi je. Igor nie chce twojej krzywdy. Nie bój się go. Sam powie ci, czego chce. Po powrocie od babci, Uliana stwierdziła, że przez te wszystkie nerwy rozwija się u niej infekcja. Okazało się, że ma gorączkę. Dziewczyna była zagubiona. Nie wiedziała, co się dzieje w jej życiu. Bardzo brakowało jej matczynego ciepła oraz dobrego słowa. W końcu podjęła ważną decyzję. Halo mamo. Halo, mamo. Mamo, wracam do domu. Co ze studiami? Przeniosę się na zaoczne. Wszystko ci opowiem, gdy wrócę do domu. Całuję. Mama starała się zrobić wszystko, aby córka zmieniła zdanie. Dziewczyna uważała jednak, że w stolicy nic już jej nie trzyma. Można? Proszę. Chciałem się zapytać, jak się czujesz. Nie najlepiej wyglądasz. Nie się. Ja sama sobie nie podobam. Oczy ci błyszczą, jesteś blada, jesteś chora? Chyba tak. O, tak. Cała rozpalona. Kładź się do łóżka, zaraz cię wyleczę. Zrobię ci herbatę z cytryną. Tak. przyglądała się trosce, z jaką Igor się nią zajmował. Dotarło do niej, że jest z nim bezpieczna. Poczuła przypływ prawdziwej sympatii i zaufania. Herbata z konfiturą malinową to najlepszy lek. A leki? Tylko w ciężkich przypadkach. A ty już dobrze wyglądasz. A czuję się, jakbym miała 100 lat, jakby walec po mnie przejechał. Ten walec to życie. Igorze Siergiejewiczu, mów mi Igor. Dobra, Igorze. Dlaczego powiedziałeś, że jesteś pośrednikiem? Zostawmy to sobie na jutro, a teraz połóż się i odpoczywaj, skoczę jeszcze do apteki. Dobrze, jestem zmęczona, pójdę spać. Kto jest z tobą na tym zdjęciu? Moja mama. Jesteście bardzo podobne. A, A ojciec? Umarł, gdy byłam mała. Poczywaj. Następnego dnia Igor znowu przyszedł odwiedzić Ulianę. Dzięki. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobiła. Coś się stało? Co masz na myśli? Wczoraj wydawało mi się, że. Wydawało ci się. Nie, kłam, widzę, że coś się stało. Gdy zobaczyłem Cię po raz pierwszy, bardzo mi się spodobałaś. Przypomniałaś mi o mojej pierwszej miłości. Dzięki Tobie doświadczyłem uczuć, o których istnieniu zapomniałem. Chciałem Ci zrobić przyjemność. I dlatego obniżyłeś czynsz. Tak, nie powiedziałem prawdy, bo nie chciałem, abyś czuła się niekomfortowo. I dlatego powiedziałeś, że dostałeś od właściciela kart blanche, jeśli wynajmie je para? ty moja. Jesteś moją córką, co? Co ty powiedziałeś? Gdy wczoraj zobaczyłem zdjęcie i datę Twoich urodzin, wszystko zrozumiałem. Jestem Twoim ojcem. Co to za bzdury? Czy ty jesteś normalny? Studiowałem z Twoją mamą, zakochaliśmy się. Na jednej ze studenckich imprez. Sama rozumiesz. Potem pojawiłaś się Ty. To nie może być prawda. Twoja mama. Twoja mama pochodzi z Krzywego Rogu, ma na imię Ania. Tak. A twoi dziadkowie to Nikoła i Ludmiła. I tak? Tak. Widzisz, nie spałem przez całą noc. Myślałem, w jaki sposób odbudować relacje. Nie mam innych dzieci. Jestem bardzo szczęśliwy. Otworzę. Dziewczyna była w szoku. Rozmowę z Igorem przerwało przybycie niespodziewanego gościa. Teraz twoja chwila prawdy. Cicho. Co ty tu robisz? Lokatorka zachorowała, pomagałem. Jakiś ty dobry. Postanowiłeś pomóc lokatorce. Chętnie pomogę, jestem przecież lekarzem. Proszę bardzo, teraz wszystko jasne. Znalazłeś sobie młodszą. Przestań. niczego nie rozumiem. Nic nie rozumiem. Posłuchaj, smarkulo. Uciekaj, nie chcę cię więcej widzieć. Nie widzisz, że jest chora? To dom mojej mamy i to ja decyduję, kto tu, tu mieszka. Jesteśmy małżeństwem, więc decydujemy razem. Dobrze przypomniałam sobie przysięgę Hipokratesa. Masz trzy dni, aby się wynieść. Uliana była zszokowana faktem, że Igor okazał się być jej ojcem, ponieważ sądziła, że między nimi rodzi się uczucie. Chciała zapomnieć o tym, co się stało i jak najszybciej wrócić do domu. Nie wiedziała, jak zacząć z mamą rozmowę o ojcu, dlatego postanowiła wrócić do szeptunki. Zagubiłam się, nic nie rozumiem. Igor okazał się być moim ojcem. Nie mogę w to uwierzyć. I dobrze, że nie wierzysz. Igor to wymyślił. Jak to wymyślił? Bardzo chciał mieć dziecko. Stąd się wzięła także chodka. A jego żona nie chce dzieci. Okłamywała go cały czas, że ciągle im nie wychodzi. Mówiła, że się leczy. Nie jest twoim ojcem. To prawda, łączyło go coś z twoją mamą, ale to było bardzo dawno. To wystarczy. Ile niespodzianek przyniosło mi to mieszkanie? Mówiłam, że sama jesteś sobie winna. Co masz na myśli? Widzę coś nowego, kolorowego. Kiedy kupowałaś sobie kapcie? Przed przeprowadzką. To jest to. Kiedy przeprowadzasz się do nowego miejsca, nawet wynajętego, trzeba koniecznie wziąć ze sobą stare kapcie i chodzić w nich nie mniej niż trzy miesiące. Nie wiedziałam o tym. Inaczej wszystkie uczucia zostaną w przeszłości. I tak się stało z Andrzejem. Kapcie tylko przyspieszyły rozstanie. Andrzej nie był ci przeznaczony, jednak decyzja należy do ciebie. Jaka decyzja? Niedługo się dowiesz. Słuchaj głosu serca, a teraz idź. Przez, Przez całą drogę, drogę do domu Uliana myślała nad słowami babci. Przed wejściem czekało na nią niespodziewane spotkanie. Ulia, wybacz mi, podjąłem decyzję. Ty podjąłeś. Kocham cię, chcę być z tobą, rozwiodę się. Nie trzeba, jest za późno. Rozumiem, że jesteś zła. Uliano, błagam. Daj mi szansę. Daj, Przypomnij dobrze. sobie, jak było dobrze. Nie chcę kontynuować relacji, która zaczęła się od oszustwa. Wybacz i żegnaj. Uliana wróciła do domu w kiepskim nastroju. Przez cały wieczór myślała o Igorze i o tym, jak mężczyzna zareaguje, gdy się dowie, że nie jest jej ojcem. Nieoczekiwanie Igor przyszedł sam. Wybacz, że tak późno. Mogę wejść? Można zjeść. Zachodź. Proszę. Jeśli się nie boisz, że Twoja żona znowu wpadnie, nie boję się. Odszedłem od niej. Mogę zostać na noc? Nie mam dokąd pójść. Ciekawe. A w jakości, kogo wy tu jako się? kto chcesz tu zostać? Wiesz, że nie jesteś moim ojcem. Wiem. Skąd? Zadzwoniłem wczoraj do twojej mamy. Wyśmiała mnie. Powiedziała, że twoim ojcem jest jej zmarły mąż. A ja mogę zrobić test DNA. Jesteś zawiedziony? Z jednej strony tak. A z drugiej cieszę się, bo bardzo mi się podobasz. Wiem, że nie mam szans. Dlaczego tak myślisz? Bo jestem stary. Lepiej już pójdę. Nie idź, proszę. Nie jesteś stary, a młody i przystojny. Uliana zrozumiała, że kocha Igora. Przypomniała sobie słowa babci o wyborze. Była pewna, że robi dobrze. Igor rozstał się z Haliną i niedługo potem ożenił się z Ulianą. Początkowo mama dziewczyny była przeciwna temu małżeństwu, ponieważ mężczyzna jest znacznie starszy, ale z czasem go zaakceptowała. Szeptunka mówi: Jeśli przeprowadzasz się w nowe miejsce, trzeba wziąć ze sobą stare kapcie i chodzić w nich w nowym domu nie krócej niż trzy miesiące. Inaczej stare relacje na zawsze zostaną w przeszłości. Wersja polska Syntezis Media, tekst Paulina Wielogórska, czytał Marcin Styczeń.